Karp droższy od krewetek. Ma 91 lat, a ortopedyczną kulą udaremniła napad na bank. Została uroczyście uhonorowana. A także najstarsza udokumentowana na taśmie filmowej bitwa na śnieżki nabrała kolorów i zupełnie inaczej to wszystko teraz wygląda. O tym dziś między innymi, moi drodzy, ja nazywam się Adam Feder i zapraszam Was na program pełen doskonałych wiadomości. Na początek świetna wiadomość, za kilogram karpia trzeba zapłacić więcej niż za kilogram krewetek. Ceny filetów zaczynają się od 60 kilku złotych, ale dochodzą i do 90 złotych za kilogram. A tu proszę bardzo, krewetki 59,99 za kilogram. Karp, jak wiadomo, wjechał na wigilijne stoły za komuny, no bo był tani, no i przede wszystkim był. No ale teraz przy takich cenach to już naprawdę nie trzeba jeść tego śmierdzącego mułem karpia w Wigilię. To nie ma żadnego sensu. Ja proponuję zachwycające smakoszy krewetki duszone w białym winie z masłem, a jeżeli do kogoś nie przemawiają argumenty smakowe, finansowe, no to może to do niego przemówi. No przypomnijcie sobie tego karpia, który 2 lata temu tuż przed Wigilią zaatakował 62-latkę. To była akurat Czeszka, ona przewoziła tego karpia w foliowej torbie wypełnionej wodą na przednim fotelu samochodem. No i nagle ten karp wyskoczył z tej foliowej torby, no i zaatakował tę kobietę. No i ona uderzyła w słup i trafiła do szpitala. No i to jest kolejny argument za krewetkami, no bo krewetki są raczej przyjaźnie nastawione do człowieka. A teraz pani Gizela, krewka seniorka, 91 lat już ma, a komendant miejski policji w Przemyślu podziękował jej w sposób uroczysty za to, że wykazała się odwagą i za pomocą kuli ortopedycznej przyczyniła się do udaremnienia napadu na bank. Do mrożącej krew w żyłach sceny doszło w Przemyślu w banku. Młoda kobieta przyłożyła nóż do gardła jednej z pracownic i zażądała pieniędzy. Jakież musiało być zdziwienie napastniczki, kiedy 91-letnia seniorka zaczęła okładać ją kulą ortopedyczną po plecach. Ona tak nie wiedziała, co się dzieje. Ona tak się zawahała, była zaskoczona bardzo. No i ten moment konsternacji wykorzystali inni świadkowie napadu, którzy obezwładnili kobietę z nożem. Ja już siedziałam przy okienku, kasjerka wzięła mój dowód i miała mi wydać moją emeryturę. Wówczas ta dziewczyna zabrała te pieniądze, ukradła moją emeryturę, relacjonuje pani Gizela.
No i dalej mówi tak: ja byłam bardzo wysportowana jeszcze jako 80-latka, jeździłam na wrotkach i chodziłam na różne ćwiczenia. Nie było innego wyjścia, mówi. Zaszłam ją od tyłu i uderzyłam tym, co miałam. Ja sama bym sobie z nią dała radę, powiedziała pani Gizela, a ja w to nie wątpię. Teraz ciekawa historia z warszawskiego Międzylesia. Funkcjonariusze Straży Miejskiej patrolowali okolice, bo szukali dzika, który rzekomo miał się ukrywać w krzakach. Nagle zauważyli, że coś rusza się w krzakach. To teren sąsiadujący z lasem, więc w pierwszej chwili pomyślałem, że może to być dzik, wypowiada się funkcjonariusz, ale okazało się, że to nie był dzik, ale kompletnie pijana 60-latka. Czego ona szukała tam w tych krzakach? Czy żołędzi? Nie wiadomo. Wiadomo, że tam, gdzie człowiek żyje, to wszystko może się zdarzyć, więc nic nie powinno nas dziwić. Jeżeli szukacie jakiegoś kalendarza na przyszły rok, no to ja mam taką propozycję dla Was. Polecam ten z wykolejonymi tramwajami wrocławskimi, bo one cały czas się wykolejają, średnio raz na 3 dni. No to jest taka wrocławska tradycja, że w okolicach października, listopada oni obchodzą uroczyście setne wykolejenie w danym roku. Kiedyś można było na przykład obstawiać u bukmachera, czy będzie powyżej 100 wykolejeń w danym roku, czy nie. No i te najbardziej eleganckie, najładniejsze wykolejenia trafiają na strony kalendarza, a pieniądze ze sprzedaży kalendarza trafiają do fundacji, która pomaga zwierzętom w podeszłym wieku. Wspaniała inicjatywa, więc polecam. No i to tyle na dziś. Żegnam się z wami. Widzimy się już po nowym roku, więc życzę wam cudownych świąt, dużo szczęścia, radości w nowym roku. Życzę wam, żebyście byli co najmniej tak szczęśliwi, jak ci ludzie na ulicach Lyonu we Francji w 1896 roku, którzy zobaczyli śnieg i bardzo się ucieszyli tym faktem, że spadł śnieg. No teraz możemy lepiej przyjrzeć się temu, co tam się działo, bo mamy zrekonstruowaną wersję tego filmu. O, dorośli ludzie zachowują się jak dzieci. No i tego wam właśnie życzę w tym nowym roku. Do zobaczenia.